Siemanko, witam was na kanale Artur Wilanowski, ze mną Łukasz "GOAT", Parobiec, siemano.
Siemano, witam wszystkich.
No i co, na samym starcie, jak samopoczucie, kolejny raz na Gromdzie, na ważeniu, myślę, że dla ciebie to już rutyna i doświadczenie.
Tak, no samopoczucie dobre, kolejny raz ważenie, rutyna doświadczenia, tak jak powiedziałeś, jestem i czeka nas zabawa jutro.
No i co, tym razem zawalczysz w turnieju, dla mnie było to poniekąd zaskoczenie, szczerze mówiąc, bo byłem zwykle w głowie, miałem takie usytuowanie, że ty walczysz tak naprawdę tylko super fighty.
No, pytałem, rozmawiałem z prezesem, prezes do mnie powiedział: Łukasz, chcielibyśmy ciebie tym razem w turnieju. Dla mnie nie ma problemu. Bić to się bić, podstawa, nie? Chcę przyjechać, chcę się pokazać po raz kolejny.
Czyli co, tak naprawdę dla ciebie nie ma to żadnego znaczenia, czy to jest super fight, czy turniej?
No nie ma znaczenia, raczej nie ma znaczenia. Wiadomo, że na pewno będzie gdzieś tam bardziej to odczute. Zobaczymy, jak wyjdzie do samego końca, ciężko powiedzieć, zakładać, nie?
No właśnie z tego, co też kojarzę w zapowiedzi, było mówione, że ty tak naprawdę chyba do tej pory nie miałeś zbyt dużo kontuzji. Czy faktycznie tak było?
No, nie, gdzieś tam jakieś mikropęknięcia, na twarzy nie było złamań. Wcześniej, we wcześniejszych walkach w MMA miałem sporo takich rzeczy, ale nie było jakichś tam, tylko na kostkach mikropęknięcia, tak to było to.
No i co? Właśnie tym razem będzie ten turniej. Bardzo możliwe, że łapy będą musiały pójść do lodu przysłowiowego. I jak się z tym czujesz?
Nie ma problemu dla mnie, wracam do domu, ja jestem normalnie, pracuję jako kierowca wózka widłowego, ręce mogę sobie owinąć i jeździć, nie ma problemu. <laughs>
Elegancko. A powiedz, jak też bierzesz pod uwagę to losowanie? Czy według ciebie to jest dla ciebie szczęśliwe losowanie, czy nie?
Myślę, że tak, bo dobrze się znamy z Kapo, nie chciałem trafić na Kapo w pierwszej walce czy w drugiej. Jeżeli mi się uda i Kapo się uda, to spotkamy się w finale, bo jesteśmy dobrymi kumplami. Razem wspomagamy Wiktorka, Wejera charytatywnie, także tak będzie najlepiej.
A powiedz, dla ciebie to jest w jakimś stopniu problem, żeby walczyć z kumplami, z którymi się tutaj powiedzmy zaprzyjaźniliście?
No nie, no my jesteśmy kumplami, my się bardzo przyjaźnimy. Ja walczyłem wcześniej z Dawidem Żółtaczkiem, którym też jest moim kumplem. Wchodzimy, bijemy się po walce, wychodzimy, pijemy piwo i dobrze wspominamy.
To jeszcze tak na sam koniec, ostatnie dwie walki tak naprawdę miałeś z dużymi kolosami, tym razem ta rola się odwróci, myślę. I czy to dla ciebie nie będzie jakieś zaskoczenie?
No nie wiem, czy zaskoczenie, właśnie tak patrzę, chyba jestem najcięższy ze wszystkich w turnieju, także...
Ale zasięg, no przede wszystkim dla ciebie będzie na twoją korzyść.
No chyba tak, najcięższy, najwyższy, no z moim w pierwszej walce zasięg będzie troszkę niższy mój przeciwnik, także najlepiej dystans, nie? <laughs>
Dobra, to na sam koniec jeszcze pytanie. Zadaję je chyba wszystkim, tak więc tobie też się zadam. Czy twoim zdaniem Gromda może stracić na tym, że Mateusz Borek odszedł z niej jako twarz Gromdy, czy może nie do końca?
A nie wiem, ja wolę się nie wypowiadać na takie tematy. Zobaczymy, co będzie. Zobaczymy, co będzie. Ja mam nadzieję, że Mateusz Borek wróci i tyle.
Dobra, dzięki wielkie, piąteczka i powodzenia.
Dzięki. Nie ma sprawy. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich.
Dzięki wielkie.